Jak spadają jabłka z drzew? Film, odcinek drugi. Tu, tu. O, tam jest mój znajomy. Chodźmy do niego. Pewnie ma dla mnie jakieś jabłka. Hej, bracie, masz jakieś jabłka dla mnie?
Tak.
O, to idź zanieś tam i idź do tego domku zanieść.
Brązowego?
Tak, a ja wam pokażę, widzowie, jak spadają, jak tworzy się te jabłka. Jesteśmy w świecie olbrzymów. Bierzemy... Oj, coś nie mogę wziąć. Upsia. Spokojnie, spokojnie. Okej, tu Mikołaj będzie mój brat robił, bo coś mi się chyba w klikaniu coś się ten... Nie ten. O, teraz coś... A to ci nasze to ten... Bracie, dawaj, weź to jabłko. Chodźmy do bazy. Coś pokażę ci, co masz z nimi zrobić. Jest tam jakieś jedno chociaż jabłko? Jest.
Ja zaniosłem to jedno jabłko.
Odłóż je.
Co tam?
I teraz weź te jabłka do tej dziury. O, już spada. Okej, i teraz zrób to samo z drugim jabłkiem. Zrób to samo z drugim jabłkiem.
Pa.
No właśnie, pa pa, widzowie.